Hejka!
Cześć widzowie!
Siemaneczko! Patrzcie, mamy gościa!
Tak.
Się łączymy na... Dobra.
Na pewnym programie.
Teamsie, tak zwanym.
Nie! Dobra, mamy tu czerwoną znakę.
To my.
To jest czerwona znaka.
To ja, Myrcik. Siema, jestem ogólnie teraz Myrcik.
Mhm.
Jestem... Czekajcie. Dajcie mi zaśpiewać? Nie.
No.
Czekajcie. Dobra, tutaj ustawiajcie się na mnie. Cześć, dobra.
Siema.
Okay.
Tylko powiem, że jest moja gra, Find the Badges, gdzie grać odznaki. Ale ogólnie przygotujcie się, bo jeszcze może dzisiaj wieczorem zaktualizujemy tę grę i będzie więcej odznaków. Szukajcie następne oznaki. I tak, to ja, Myrcik.
A jakie będą nowe kolory odznak? Takie mam pytanie.
O?
A jakie będą nowe kolory odznak?
No jeszcze nie wiem, ale poczekaj, czekaj, już ci mówię. Będzie jeszcze, dzisiaj jeszcze pomarańczowy, turkusowy i brązowy.
Widzowie, dzięki nas macie spoilery!
Uuu! Spoilerki!
Idę jechać autem, ludzie!
Ty wariacie, dawaj mi auto!
Nie! Nie mam... Na pewno w sklepie...
I ogólnie to ja, Myrcik, gdzie reagowali na moje filmiki.
O, żółty!
Żółty mam, żółty!
<laughs>
Jupi, cieszę się! Ej,
Skaczem jak małpa!
to kosztuje $1 tylko, ale tanio!
Powiem wam kilka.
Dawaj, ej Olek! Znaczy Myrciku, dawaj nam!
Ale masz furę! Ej, ukradłeś moją furę!
Ukradłem wam kilka.
Ej, patrzcie, co kupiłam!
Co kupiłaś?
Rakietkę!
Super! Idę szukać kolejnych odznak.
A ja rakietkę mam.
O, parkour!
Nie, tylko nie parkour! Myrciku, dlaczego?
A
Dlaczego parkurę robisz?
To jest bardziej spinaczka w sumie.
wam Jeepa. Następna oznaka.
Blue!
Następna oznaka.
Aaaa!
Trawa!
Następna oznaka jest tutaj.
To? Gdzie?
Tutaj. Dobra.
Niszczymy fury!
Ej, kojarzę skądś tą mapę.
To znajdź odznaki.
Ja idę do domu, OP anty!
Ja już mam trzy odznaki.
Epi
A ty, Kitty?
Nie wiem w sumie.
To wszystkie onoferów mitologii greckiej.
Co?
Uczymy się mitologii.
Ej, chwilę. Tu się do...
Rzymskiej.
Otwierać!
Okej.
Otwierać! Otwierać!
Drzwi! Zejść z drzwi,
Dobra, Ja szukam.
Jest! Zielona! Mam zieloną!
Gdzie jesteście?
W domu, a gdzie?
Ale ja też jestem w domu i nie widzę. Tu jest masa domów.
FBI! Teraz tylko zabija!
Nie, bo mam...
Ja mam broń! Ja mam broń!
Ej, wchodzę tu teraz. Daj mi!
Tutaj to jest.
Ja mam broń!
Ja mam...
O już.
Dobra.
Co?
Idziemy szukać kolejnych odznak.
Kibel? Ej, kibel, może to się załatwi. Ej, co wy poglądacie?
Dobra. Ja teraz. Nie poglądajcie mnie. Tak.
Tu nic nie ma.
Zamknę się w szafie.
O, można sobie pograć. Obijaję!
Dobra.
Zamknę się w szafie.
Okej. Dobra, ja idę szukać kolejnych odznak. Bye. I ukradłem
Jaś...
Idźcie.
swojego własnego chipa teraz. Haha. Nie wiem, czy to jest w sumie chip. Nie wiem, co... Ukradłem swoje auto.
Okej, idę do garażu. Znaczy w garażu.
Nie ma...
Dobra. Dobra.
Lecimy, szukamy.
Będę pierwszy.
Się to
Idziemy do niego, bo tu coś śmierdzi.
Gdzie jest?
Jak to?
Bo jak on pójdzie, to na pewno znajdzie oznakę. Ja to wiem.
Wszyscy ja wygrywa.
Gdzie wy tak szybko idziecie?
Aha! Jej, różowa!
Tak! Ping! Na pewno jest... To gdzieś tu jest.
Ale to czekajcie, bo... Nie, tutaj już nie ma, tutaj zamknę. Zamknąłem was.
O nie, wydostaliśmy się magicznym trafem.
Ale masz bardzo mało życia. Ciekawe dlaczego.
Ej, serio? U mnie nie pokazuje życia. Może od skakania. Ty możesz mnie zabić?
<laughs>
I chwilę, ty mnie bijesz!
Bo ja mam paletkę.
Ej,
Myrciku, dawaj mi furę!
paletka bije!
Dawaj mi furę!
Ej, paletka zadaje damage!
O! Idę na plac zabaw, pewnie tam musi być.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie, idę na plac zabaw!
Od kiedy paletki biją? Nie wiem.
Zobaczę, czy ona jest dobry, ten plac zabaw. Czy testuje. Może się kręci. Pomocy! Helikopter, helikopter!
To niepopularny Kitty.
Ratuję się.
Aaaa!
A co robisz?
Co się odwala?
A ja sobie chodzę po domkach, szukam odznak, aby robić jakąś balankę.
Jestem ja.
O, pohuśtajmy się. Husiu. Czemu się nie da huśtać? Co za lamerstwo.
Aj.
Będziesz robić jakieś skrypty?
Odznakę? To ma odznakę?
Jest! Oznacza!
Idę do was i biorę kłada pierwszy będę.
Nie.
O nie!
Lecimy! <laughs>
Ale biorę odznakę.
A ma...
Ile mi zostało jeszcze?
Wypadek! Tu się nie da otworzyć.
Została mi ostatnia odznaka. I została mi ostatnia oznaka. Szara. Znaczy czarna.
Jej! Mam oznakę.
Została ci tylko jedna. Czyli tylko do domku. To chyba... Nie, to chyba już wszystkie odznaki.
Nie no.
A,
O!
oznaka.
A masz czarną odznakę?
Ja nie wiem w sumie. Już nie pamiętam, czy miałam.
Poszukajcie, bo mi zostało ostatnie.
Ile?
Chyba w szkole jest jakaś.
To już mam.
Ile trwa odcinek?
7 minut.
Za krótko.
Trochę.
Co?
Jeszcze trochę.
Za krótki jest.
Let's go!
Ej, no nie umiem znaleźć odznak.
Idę do szkoły.
No w szkole na pewno jest jakaś oznaka. Ale jestem ślepy po prostu. I nie mogę znaleźć.
Za domem kryjówki tajemnej.
A ja no? No na pewno.
Ale co?
Tutaj nic.
To znajdź, dawaj.
To jest tajne przejście!
Brawo.
Ej, to jest tajne przejście!
Gdzie jest tajne przejście? Pokażcie mi, chłopaki.
A ostatnie drzwi to tak zwane tajne przejście.
Super!
A...
Ej, tutaj jest!
Ej, Kitty, chyba wiem jeszcze jaką oznakę miałeś. Chodź za mną.
Czarna.
Chodź za mną, Kitty.
Okej.
Tylko mnie nie zabijaj!
<laughs>
Macie. Bo już tutaj
Mogłem sobie wziąć paletkę. Ale nie, nie chciałem tam wziąć paletki.
Ej, ej, myrcikus! Kitty cię zaraz zabije! Uciekaj!
Ja czuję sobie, że wezmę. Co to jest?
Ej! Ej! Kitty, może przejdziesz parkour?
Zaraz.
Zabiję zaraz.
Oczywiście czekoladę. Jeszcze chyba coś na piciu.
Okej. <laughs>
Jeszcze dają tutaj picia.
A nie zauważyłeś, że Kitty cię zabiła?
Boże, to jest latarka.
A nie zauważyłeś, że Kitty cię zabiła?
Zobaczymy, jak to
Teraz let's go.
Ej, ej, chodź za sklep, Kitty!
Przeszłaś parkura?
Tu idź, tu nie masz. Na pewno.
Aki.
Bo ja mam już chyba wszystkie.
Aki.
Mam wszystkie.
O, ja Nie umiem.
Co?
Co?
Och.
Czekaj. Nie działa.
Pomocy! Kitty mi chce zabić!
Ej, kurde, ja trochę to zrąbałem ten pasek.
Kitty z paletką goni wszystkich ludzi. No i nie mogę przechodzić tego levelu.
Haha! Nie przejdziesz tego!
Nie, no to trudne! Weźcie jakoś po to zrobić to obie!
Pamiętajcie widzowie,
Kurczę!
pamiętajcie widzowie ekipie kotów, że może kiedyś będzie więcej odznak, będzie ich aż 37.
Co?
30, co? Za dużo, ja tyle lat nie mam lat!
Co?
Co?
W sumie da się ogarnąć.
Dzisiaj wyświetli mi kolejną część, dawajcie, elo.
4, 6.
Okej.
Kitty, została ci ostatnia odznaka!
Dam radę!
Musi Kitty najpierw zdobyć tą jedną odznakę.
Dam radę! Skoczyć!
Nie, ja ci to skoczę, ja ci to skocz na mnie, elo.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Gdzie? Gdzie?
Ej! Jak?
Gdzie ty jesteś?
Ej, Kitty nie widzi ciebie! Nie widzi ciebie! Kitty, zdobyłaś wszystkie odznaki! Cieszysz się?
Mogę z wami tańczyć, mogę z wami tańczyć?
Ty jesteś niewidzialny!
Ej, Kitty nie widzi ciebie w ogóle.
Z wami, elo.
E, 3.
Papa!
Mogę z wami zatańczyć.
Tańczymy, Kitty! Tańczymy!
Okej. Czekajcie.
Ej, ale czemu nie widzisz Myrcikusa?
Ja nie umiem pisać.
Ale to bez spacji to ale
Aha.
Ale dance z spacją!
Aaaa!
Czekaj.
Dasz radę!
Ale to,
Już! Ej,
Nie umiem!
napiszę... O! Nie no, Kitty!
O, ja też.
3! Dajesz!
I takim akcentem!
Bardzo krótkim odcinkiem.
Czekajcie. Czekajcie, coś powiedzieć. Fajny look. Fajny, fajny look. Fajny look.
Co?
Powiem wam jeszcze coś. Może jeszcze będzie. W przyszłości będzie aż wszystkie będzie. I ja się, poczekajcie, ja wam tylko tutaj machnę widzowie. Czekajcie, ustawcie mnie na kamerce.
Nie widzę cię!
No i to pamiętajcie, że w przyszłości będzie 37 odznak, ja jeszcze mam kukurydze i glino i czekolada.
Pa, pa!
Pa!
Pomachałem.
Okej, to wyłączę.